WydawnictwoFilia oraz Storytel, wydawca i dystrybutor audiobooków, zapraszają do wysłuchania książki autorstwa Karoliny Wilczyńskiej pod tytułem Życie na zamówienie, czyli espresso z cukrem. Czyta Kamila Bar-Kochańska. Pięć dni wcześniej. Wiewiórka przemknęła tuż przed stopami dziewczyny i zatrzymała się na brzegu trawnika. Zwierzątko patrzyło wyczekująco, maleńkimi podobnymi do szklanych paciorków oczkami i przechylało główkę to w jedną, to w drugą stronę. Basia, powiedziała, bo tak wołano w Busku do tych sympatycznych rudzielców, nie mam nic dla ciebie, musisz poszukać gdzieś indziej. Ale zaczyna się nowy turnus, więc niedługo kuracjusze wyjdą na spacer. Na pewno przyniosą ci jakieś smakołyki. Ruda kitka poruszyła się kilkukrotnie, jakby zwierzę rozumiało, co do niego mówi, a potem w kilku susach wiewiórka przemierzyła trawnik i dopadła do najbliższego drzewa. Wystarczyło kilka sekund i znikła w zielonej koronie. Miłka wstała i z westchnieniem spojrzała na parkową ławeczkę. Chętnie posiedziałaby jeszcze chwilę wśród drzew, ale wiedziała, że musi wracać. W pensjonacie było zawsze coś do zrobienia, a mimo pomocy pani Stasi przyda się każda dodatkowa para rąk. Jeszcze przez moment patrzyła na piękny budynek sanatorium Marconi, wizytówkę jej rodzinnego miasta. To tutaj przyprowadzała zawsze nowych gości, bo charakterystyczna fasada niezmiennie wzbudzała zachwyt, ale i stawała się punktem orientacyjnym dla kuracjuszy w pierwszych dniach pobytu. Te cykliczne spacery były tą częścią jej obowiązków, którą lubiła najbardziej, bo park zdrojowy urzekał ją swoim pięknem o każdej porze roku. Czasami żałowała, że nie jest gościem któregoś z pensjonatów i nie może beztrosko spacerować alejkami, ale z drugiej strony cieszyła się, że mieszka w tak urokliwym miejscu i nie musi opuszczać go po kilku tygodniach. Owszem, prowadzenie pensjonatu wymagało dużego zaangażowania i co tu kryć, ciężkiej pracy. Kilkunastu gości to nie przelewki, sprzątanie, przygotowywanie posiłków, zakupy, to wszystko zajmowało czas. Jednak Miłka nie narzekała. Przywykła do tego od dziecka i właściwie grafik sanatoryjnego życia stał się także jej rytmem. Zresztą czuła, że praca daje jej satysfakcję. Zadowolenie pensjonariuszy i podziękowania za miły pobyt były nagrodą. Sprawiały, że czuła się doceniona. Wspomagała rodziców zawsze, ale odkąd skończyła studia, jej zajęcia nabrały innego wymiaru. Co zamierzasz robić dalej? Pamiętała pytanie ojca, które padło, gdy już nacieszyli się wynikami obrony pracy magisterskiej. Chyba to, co wszyscy, odpowiedziała. Poszukam pracy, zacznę na siebie zarabiać. Zrobisz, co zechcesz, ale może chciałabyś pracować z nami. I tak przecież kiedyś przejmiesz ten interes. Choć z pozoru mówił zupełnie obojętnie, to dostrzegła w jego spojrzeniu nadzieję, że córka przyjmie propozycję. Po co masz pracować u obcych? A wiesz, że pomoc tu potrzebna.
Zgodziła się, bo jak miała odmówić rodzicom? Poza tym argumenty ojca były racjonalne i kiedy jeszcze dodał, że będzie jej wypłacał wynagrodzenie, nie miała powodu, żeby szukać czegoś innego. I w ten sposób od dwóch lat wspólnie z matką i ojcem prowadziła rodzinny biznes. Znała w pensjonacie każdy kąt, wiedziała wszystko o kuchni, pralni, pokojach i ogrodzie. Odpowiadało jej takie życie, bo przy rodzicach czuła się bezpiecznie, a do codziennych obowiązków była przyzwyczajona, nie traktowała ich jak pracy, ale jak część życia rodziny. Nawet czasami miała wyrzuty sumienia, że bierze za to pieniądze. Może nie tak duże, jak rodzice płaciliby, gdyby zatrudnili kogoś z zewnątrz, ale przecież miała wikt i mieszkanie za darmo, więc nie było powodów do narzekania. Zresztą i tak odkładała większość pieniędzy, bo nie bardzo wiedziała, na co je wydawać. Jedyną jej słabością były książki i to na nie przeznaczała część comiesięcznej wypłaty. Lubiła szczególnie powieści o kobietach, które potrafiły sobie poradzić w trudnych chwilach i często się zastanawiała, co ona zrobiłaby w podobnych sytuacjach. Nawet teraz, wracając do domu, myślała o ostatniej lekturze. Tak pochłonęły ją losy bohaterki, że w pierwszej chwili nie do końca dotarły do niej słowa matki. Babcia jest w szpitalu, powtórzyła kobieta, widząc, że córka patrzy nieco nieprzytomnym wzrokiem. Zaraz po twoim wyjściu bardzo źle się poczuła i musiałam wezwać karetkę. Powinnam była jechać za nimi, ale goście... Przerwała i zacisnęła wargi. Ja pójdę, zadeklarowała szybko Miłka, i poczekam, aż mnie zmienisz. Matka spojrzała na nią z wdzięcznością i nadzieją. Naprawdę? Dobrze, leć. Przyjdę, gdy tylko tutaj skończę. Popatrzyła na córkę, która chwyciła leżące w wiklinowym koszyku jabłko i ruszyła w stronę drzwi. Tylko zadzwoń do mnie zaraz, kiedy czegoś się dowiesz, krzyknęła za nią. Będę czekała. Dobrze, mamo, dam znać. Trudno lubić szpitale, nawet te nowe albo wyremontowane, mimo pastelowych kolorów i nowoczesnego sprzętu, w nikim nie wzbudzają dobrych skojarzeń. Bo chociaż to miejsca, w których leczy się ludzi i ratuje życie, to jednak więcej tu cierpienia, bólu i smutku niż radości. Kiedy tylko weszła na szpitalny korytarz, od razu przypomniała sobie wszystkie opowieści kuracjuszy, którzy bardzo często dzielili się z gospodarzami historią swoich chorób i leczenia. Miłka wzdrygnęła się na myśl o zabiegach i operacjach, które opisywali niekiedy bardzo szczegółowo. Nie mogłabym być lekarzem, pomyślała, patrząc na ludzi spacerujących po korytarzach i leżących na białych łóżkach. Chociaż ich nie znała, to serce ściskało się jej ze współczucia. Najchętniej uciekłaby z tego miejsca, ale przecież nie mogła.
Babcia Hela, matka jej matki, zwyczajna kobieta, ale dla Miłki niezwykle ważna. Spędzały razem sporo czasu, zwłaszcza gdy była dzieckiem, a rodzice musieli się zajmować pensjonatem. Później, kiedy Miłka dorastała, to właśnie babcia uczyła ją wszystkiego i to pod jej okiem wnuczka wykonywała swoje pierwsze obowiązki. Trzeba przyznać, że była wymagającą nauczycielką, ale i sprawiedliwą. Miłka ceniła jej pochwały, szczególnie, że zwykle towarzyszył im jakiś słodki smakołyk. Od kilku lat babcia już nie pomagała w pensjonacie. Podupadła na zdrowiu i coraz więcej czasu spędzała w swoim pokoju albo w ogrodzie, gdzie wypoczywała w towarzystwie gości. Miłka często z troską przyglądała się staruszce, a czasami, gdy pomyślała, że kiedyś... Teraz też odsunęła tę myśl, choć widok bladej twarzy babci sprawił, że z trudem powstrzymała napływające do oczu łzy. Jak się czujesz, babciu? Zapytała, siadając na szpitalnym taborecie. Muszę przyznać, że niezbyt dobrze. Rozmawiałam z lekarzem i powiedział, że wszystko jest kwestią czasu. Podadzą leki, umiarowią twoje serce i wrócisz do domu. Mówiła szybko, żeby babcia się nie zorientowała, że trochę nagina fakty. Owszem, doktor mówił o umiarowieniu, ale też podkreślał, że stan babci nie jest najlepszy. Jej organizm kolejny raz nie zareagował na farmaceutyki, a na dodatek waga kobiety utrudniała sprawę. Mam to chyba po niej, pomyślała Miłka. Zjem byle co i od razu przybywa mi kilogramów. Ja przynajmniej się ruszam, pracuję, ale babcia od dłuższego czasu nawet niewiele chodzi, więc trudno jej schudnąć. A nadwaga i cukrzyca, na którą staruszka chorowała od dawna, nie ułatwiały lekarzom zadania. Mama przyjdzie do ciebie, kiedy tylko podadzą gościom obiad. Wygładziła kołdrę i spojrzała na babcię. Potrzebujesz czegoś? Może kupić ci coś do picia? Nic nie mam, bo przybiegłam jak mogłam najszybciej. I dobrze. Babcia pokiwała głową, bo chciałabym z tobą porozmawiać. Ale może najpierw powinnaś odpocząć. Na odpoczynek to ja będę miała całą wieczność. Babciu. Głos jej zadrżał, bo nie chciała nawet myśleć o tym, co sugerowała staruszka. Ludmiłko, ty się nie oburzaj i nie płacz. Po prostu mnie wysłuchaj, dobrze? Przywołana do porządku Miłka posłusznie zamilkła. Są takie rzeczy, których nie powinno się zabierać ze sobą do grobu. Babcia poprawiła się na poduszce. Nawet jeżeli trzeba postąpić wbrew woli innych. Miłka spojrzała z zaciekawieniem, ale jednocześnie poczuła jakiś dziwny lęk. Taki początek nie zapowiadał niczego dobrego. Miałam dużo czasu, żeby wszystko przemyśleć, kontynuowała tymczasem babcia. I doszłam do wniosku, że powinnaś się o tym dowiedzieć. Tak będzie uczciwie. Westchnęła i złożyła ręce na brzuchu. Przysuń się trochę, bo trudno mi mówić głośno, poprosiła. Miłka przesiadła się na brzeg łóżka I wysłuchała wszystkiego, co babcia Hela miała do powiedzenia, a potem, nie czekając na matkę, wyszła ze szpitala. Po raz drugi tego dnia poszła do parku, ale po raz pierwszy w życiu nie zwróciła uwagi na jego piękno. Tak naprawdę w ogóle na nic nie zwracała uwagi. Usiadła na jednej z ławeczek i siedziała tak aż do czasu, gdy poczuła dreszcze. Dopiero wtedy zdała sobie sprawę, że jest już wieczór i chociaż majowy dzień był bardzo ciepły, to nocny chłód przenikał przez skórę i miała wrażenie, że dotarł już do serca. Może tak byłoby najlepiej, myślała. Szkoda, że to nie zima. Zamarzłabym i nie czułabym już niczego. Było jednak inaczej, czuła. I akurat chłód nie był najgorszy. Sprawił tylko, że odzyskała zdolność myślenia, bo przez kilka ostatnich godzin tkwiła w jakimś niebycie. Nie potrafiła sobie przypomnieć, czy ktoś siadał obok niej, straciła poczucie czasu i miała wrażenie, jakby jej mózg wyłączył się zupełnie. Teraz powróciła do rzeczywistości, a pierwsze, o czym sobie przypomniała, to słowa babci. I po raz kolejny poczuła przejmujący ból, jakby ktoś wbijał jej ostrze prosto w serce. Nadal nie mogła uwierzyć, że to wszystko może być prawdą, ale z drugiej strony babcia na pewno jej nie oszukała. Nie miała powodu, żeby kłamać, przeciwnie, chciała przecież wyznać prawdę, żeby odejść z czystym sumieniem. To było dla staruszki najważniejsze, nawet jeżeli miałoby przynieść wnuczce ból. Miłka zdawała sobie z tego sprawę. Zaplotła ręce i roztarła zmarzniętą skórę ramion. Było coraz zimniej i wiedziała, że musi wrócić do domu. Poszła niechętnie w kierunku pensjonatu. Nie miała wyboru. Weszła najciszej jak potrafiła. Na szczęście nikogo nie spotkała i po chwili z ulgą zamknęła za sobą drzwi do pokoju. Wiedziała, że nie zaśnie. Usiadła na tapczanie, oparła łokcie na kolanach i ukryła twarz w dłoniach. Poczucie, że jest w bezpiecznym miejscu i nikt jej tu nie zobaczy, sprawiło, że mogła dać upust emocjom. Płakała tak długo, aż wreszcie zabrakło jej łez. Mimo to nie poczuła ulgi. Nadal miała w głowie gonitwę myśli, nad którymi trudno jej było zapanować. Mieszanka smutku, żalu i gniewu kotłowała się w niej niczym ogromna paląca kula. Miała ochotę krzyczeć, ale żaden głos nie wydostałby się ze ściśniętego z nerwów gardła. Zdawała sobie sprawę, że już nic nie będzie takie jak do tej pory. To było najgorsze. Cały jej świat, dotąd stosunkowo bezpieczny i znany, teraz okazał się jednym wielkim kłamstwem. Wszystko nie było takie, jakim się wydawało i nie mogła udawać, że nic się nie stało.
Doskonale wiedziała, że musi coś zrobić i że nie będzie to łatwe. Tak naprawdę Miłka bardzo się bała. Przyszło jej do głowy, że wolałaby o niczym się nie dowiedzieć. Czy babcia musiała zapewnić sobie spokój jej kosztem? To niesprawiedliwe. Skoro milczała przez tyle lat, to mogła tak robić nadal, myślała. Ale stało się i się nie odstanie. Wszystko zostało opowiedziane, a teraz ona musi coś zrobić. Nie może przecież udawać, że o niczym nie wie. Nie da się, nie będzie potrafiła. Chodziła nerwowo po pokoju. Cztery kroki w jedną stronę, cztery w drugą. I jeszcze raz, i jeszcze. Po którymś z kolei stanęła przed toaletką i spojrzała w lustro. Jestem Miłka, powiedziała cicho do swojego odbicia. Jestem Miłka? Powtórzyła pytająco. Czy to możliwe? A jeśli tak, to dlaczego wcześniej się nie domyśliła? Nie, przecież powinnam była coś zauważyć, myślała, wpatrując się w dziewczynę z warkoczem odbijającą się w szklanej tafli. Może babcia to wymyśliła? Chwyciła się tej nadziei. Przecież nieraz miała do czynienia z gośćmi, którzy z racji wieku albo dolegliwości mówili rzeczy nie mające nic wspólnego z faktami. Jednak natychmiast przywołała samą siebie do porządku. Nie, babcia Hela była może chora, ale psychikę z pewnością miała w porządku. A skoro tak, to Miłka musiała zastanowić się nad swoim życiem, tym minionym i tym przyszłym, i postanowiła zrobić to zaraz. Wiedziała, że i tak nie zaśnie, więc nie było na co czekać. Kiedy zaczęło świtać, wiedziała już, co powinna zrobić. Jedynym wyjściem była konfrontacja. Ukrywanie, że wszystko wie, nie miało sensu. Wiedziała, że będzie to najtrudniejsza rozmowa w jej życiu i bardzo się jej bała, ale nie znalazła innego rozwiązania. Ostre starcia nie leżały w jej naturze. Zwykle unikała sytuacji, które mogłyby być trudne dla niej czy dla kogoś innego. Tym razem musiało być inaczej. To nie moja wina, pomyślała. Gdyby to ode mnie zależało, wolałabym żyć tak jak dotychczas. Ale nie mogła.